Cześć, dziś pokażę Wam, jak wykonuję swój makijaż dzienny, taki podstawowy, ale przy tym, żeby on był mega trwały, żeby trzymał się przynajmniej 10 godzin. Pokażę Wam, jakich kosmetyków ostatnio bardzo, bardzo lubię używać, jak ja je aplikuję, kilka swoich trików, kilka podpowiedzi, jak sprawić, żeby makijaż był trwalszy, ładniejszy, bardziej naturalny. Więc jeśli chcecie zobaczyć, jak wykonałam taki makijaż, to zapraszam do oglądania dalej. Oczywiście makijaż rozpoczynam od pielęgnacji i na twarz nałożę sobie krem z Nuxe, jest to Aquabella. Jest to krem lekki, ale przy tym dość mocno nawilżający, ja takie lubię. I nakładam ten krem na całą twarz. A pod oczy aplikuję krem z Mizon. Niewielką ilość rozprowadzam sobie na paluszkach i wklepuję pod oczy. I oczywiście czekam chwilę, aż te kremy się wchłoną. Nie nakładam od razu makijażu, bo też jeśli nałożymy makijaż, czy na przykład podkład, czy korektor zbyt szybko, to te produkty mogą nam się zważyć. Więc warto poczekać te 2-3 minutki, czy nawet 5, 10, jeśli jest to możliwe, i dopiero wtedy nakładać makijaż. Jeśli chodzi o podkład, to użyję dwóch tak naprawdę mieszanki. Będzie to Givenchy Teint Couture Everwear oraz Lumene Natural Glow. Dlaczego? Dlatego, że ten Givenchy jest troszkę dla mnie za żółty, to jest odcień Y110, ale bardzo go lubię, bo jest trwały, pięknie wygląda na skórze, przepięknie się rozprowadza, a Lumene jest troszkę jaśniejszy, więc delikatnie mi rozjaśni ten i też jest troszkę chłodniejszy, nie jest aż tak mocno żółty jak ten właśnie z Givenchy, więc on mi fajnie to zneutralizuje i będzie to wtedy dobrze pasował do mojej cery. I tutaj z Lumene Natural Glow mam odcień, już Wam mówię, numer 2, Ivory. Także ja sobie te podkłady mieszam tutaj na tacce. Ja nie lubię tego robić na dłoni, nie lubię się brudzić w ciągu makijażu, więc ja zawsze właśnie używam sobie takiej tacki. To jest akurat tacka z Inglota. Tutaj właśnie nakładam sobie podkłady, mieszam je ze sobą i zaraz nakładam na twarz. A jeszcze zapomniałam wspomnieć o tym, że podkład z Lumene jest rozświetlający, więc on mi nadaje takiego właśnie fajnego, świetlistego efektu na twarzy. Do aplikacji podkładów używam gąbeczki. To jest akurat gąbeczka z Boho Beauty, stworzona we współpracy z Malowaną. Bardzo ją lubię. Bardzo, bardzo dobra gąbeczka. No i rozprowadzam po twarzy. Oczywiście gąbeczka jest zwilżona, to jest bardzo ważne. Dzięki temu podkład lepiej się rozprowadza, lepiej się wprowadza w skórę, bardziej naturalnie wtedy wygląda. Zanim jeszcze nałożę korektor pod oczy, bo wiem, że to teraz trochę dziwnie wygląda, to użyję sobie bazę z Inglota, jest to baza pod cienie i nakładam właśnie na powieki. Ja mam bardzo tłuste powieki i zależy mi bardzo na tym, żeby tutaj te cienie w ciągu dnia mi się nie rolowały, żeby to się trzymało idealnie przez cały dzień. I właśnie do tego celu bardzo lubię tej bazy z Inglota.
Teraz przechodzę do korektora i takim moim totalnie podstawowym, ulubionym korektorem jest oczywiście Tarte Shape Tape. Ja mam go aktualnie w odcieniu Fair Light Neutral. Jestem lekko opalona, więc na tę chwilę jest w porządku. Nakładam sobie odrobinę pod oczy i troszkę na powieki również. Wracam do gąbeczki i nią rozprowadzam korektor pod oczami i na powiekach. Czas utrwalić makijaż i oczywiście sięgam po puder. Tu jest akurat puder z Fenty Beauty. Również często sięgam po puder Laura Mercier Loose Setting Powder, jeśli chcę, żeby ten makijaż był jeszcze bardziej utrwalony, jeszcze bardziej zmatowiony. Natomiast Fenty Beauty jest takim fajnym pudrem neutralnym, który utrwala makijaż twarzy, ale też nie jest zbyt mocno matujący, zbyt mocno wysuszający, przynajmniej na mnie. Też często mnie pytacie o jakiś tańszy puder drogeryjny i na przykład ja bardzo lubię z Eveline. Jest to Matte My Day wersja banana, jest to loose powder i to jest puder, który jest właśnie lekko żółty, ale on właśnie też nie jest jakoś bardzo mocno matujący, tylko bardziej utrwalający, bardzo fajnie sprawdza się zarówno na całą twarz, jak również pod oczy, oczywiście w niewielkiej ilości, ale bardzo fajnie właśnie utrwala korektor pod oczami, nie obciążając tej skóry, nie matując jej aż tak mocno, nie wysuszając. Więc jeśli właśnie chcecie czegoś takiego, co jeszcze dodatkowo zneutralizuje Wam zaczerwienienia skóry, jeśli na przykład podkład jest trochę zbyt różowy u Was albo zbyt pomarańczowy, to też ten puder delikatnie ma właśnie taki odcień beżu i fajnie neutralizuje właśnie te odcienie podkładów. I sięgam po pędzel, akurat tutaj mam z Elite, to jest marka dostępna w Rossmannie i to jest włosie bioniczne. To jest ani nie syntetyk, ani też nie naturalne włosie, coś pomiędzy. I bardzo fajnie właśnie można nałożyć sobie puder, jak również nałożyć róż. Bardzo fajny, uniwersalny pędzel, bardzo go lubię. I wciskam sobie ten puder w twarz. Najbardziej skupiam się na centralnej części twarzy oczywiście. Też tego pudru nie mam jakoś bardzo, bardzo dużo na pędzlu, bo gdy nakładam sobie właśnie ten puder z opakowania, to później jeszcze przyciskam go tutaj o to wieczko, żeby ten puder jakby dobrze się wbił w pędzel i dzięki temu dobrze rozprowadził się równomiernie po twarzy. Żeby nie było, wiecie, takich nierównych plam, że tu jest bardzo dużo pudru, tutaj nagle nie ma, tylko właśnie żeby to fajnie równomiernie rozprowadzić po całej twarzy.
Dzięki właśnie temu również ten makijaż jest trwalszy, bo tego produktu nie ma za dużo, a ładnie, równomiernie się rozprowadza po całej twarzy. A do utrwalenia korektora pod oczami używam pudru z Hourglass, jest to Veil, dlatego że ten puder jest znacznie delikatniejszy niż ten puder z Fenty. Jest bardziej utrwalający, on w ogóle praktycznie nie daje matu na twarzy, tylko właśnie utrwala, gruntuje i przy ciemniejszych karnacjach również delikatnie rozświetla. Natomiast w moim przypadku to rozświetlenie nie jest jakoś bardzo, bardzo widoczne, ale rzeczywiście bardzo dobrze sprawdza się w te okolice pod oczami, bo nie obciąża właśnie tego miejsca. Oczywiście też warto zwracać uwagę na to, żeby tego produktu nie nakładać za dużo. Tutaj naprawdę nie trzeba zbyt dużo produktu, tym bardziej w momencie, kiedy używamy już bardziej zastygających korektorów. Tak jak jest ten korektor Start, on jest zastygający, więc on sam w sobie już się dobrze utrwala. Natomiast dodatkowo właśnie tym pudrem w niewielkiej ilości można dodatkowo go utrwalić. I ja właśnie tak teraz zrobię. Teraz oczywiście zdejmuję sobie nadmiar tego korektora, który mi się zebrał w załamaniach. I sięgam po pędzel, który bardzo lubię do pudru pod oczy. Jest to Hulu P56. Płaski, syntetyczny, taki drobniejszy, widzicie? Bardzo, bardzo go lubię. I odrobinkę tego pudru sobie właśnie wciskam w pędzel, tak samo jak było w przypadku pudru do twarzy, tak samo i w tym przypadku wciskam sobie ten puder w pędzel. Jeszcze tutaj sobie zdejmę nadmiar. I zaraz będę rozprowadzać pod oczami. O, odrobinkę dosłownie. Jeszcze delikatnie dodam. I też zwróćcie uwagę na to, że ja ten korektor wklepuję miejsce przy miejscu, nie rozcieram, nie trę to miejsce, dlatego że jeśli bym pocierała, to mogłabym naruszyć korektor, a oczywiście tego nie chcę, ja go tylko chcę utrwalić. Więc wklepywanie, odrobinkę pudru i to w zupełności wystarczy. Teraz czas na utrwalenie sobie powieki, ponieważ tutaj też zaczął mi się korektor rolować. Do tego celu ja bardzo lubię używać od już kilku miesięcy pudru z MAC. Jest to Studio Fix. To jest puder i podkład w jednym, bo to jest puder, który ma dosyć dobre krycie. Ja tu mam akurat odcień NC20. Jest odrobinkę dla mnie za ciemny, więc muszę sobie kupić jaśniejszy odcień. W każdym razie ja go bardzo lubię używać zamiast beżowego cienia, dlatego że on ma właśnie mocne krycie i dzięki temu też zauważam, że absolutnie w ogóle nic się nie roluje później w ciągu dnia na moich powiekach tłustych, więc to jest właśnie produkt, którego używam na powieki. Też często dostawałam pytania o to właśnie, czego używam na powieki.
W filmach, gdzie testuję podkłady, gdzie to oko właśnie już jest zrobione. Więc to jest właśnie ten produkt, to jest puder z MAC-a. I biorę sobie pędzelek, typowy pędzelek puchaty, obojętnie jaki to akurat sięgnęłam po 221 z Ewy i wklepuję sobie miejsce przy miejscu również, tak samo jak w przypadku pudru na twarzy, jak również pod oczami. Wklepuję ten produkt miejsce przy miejscu, nie rozcieram, nie macham tym pędzlem, tylko właśnie utrwalam sobie na spokojnie ten korektor, żeby tutaj mi się wszystko dobrze utrzymywało przez cały dzień. Nałożę sobie maskarę, ale zanim to zrobię, to jeszcze delikatnie podkręcę swoje rzęsy zalotką. To jest zalotka jakaś, wiecie, bardzo tania, nawet nie wiem skąd ją mam, z jakiejś drogerii pewnie, albo z Rossmanna, albo z Natury może, nie mam pojęcia. To nie jest jakaś firmowa zalotka, ale bardzo ją lubię, bardzo fajnie podkręca te rzęsy. Łapię te wszystkie rzęsy naraz, także właśnie to robię jako pierwsze. I sięgam po maskarę, o której ostatnio wspominałam na Instagramie chyba? Tak, że mi się bardzo dobrze sprawdza. Jest to tusz z Lovely Curling Pump Up Volume Black. Oczywiście wcześniej używałam takiej klasycznej wersji tej maskary i też bardzo ją lubiłam, a teraz właśnie niedawno wyszła wersja Volume Black. I faktycznie ten odcień czerni jest bardzo intensywny, co ja bardzo lubię. Ja bardzo lubię, gdy maskary są mega, mega czarne. No i też ta maskara bardzo dobrze podkreśla te rzęsy, wydłuża, rozdziela. Bardzo, bardzo ją lubię. Teraz podkreślę sobie brwi. Jeśli chodzi o to, to jest oddzielny film, także zapraszam Was tutaj. Tam dokładnie wszystko omawiam, co i jak, dlaczego i tak dalej. No i takim jednym z moich ulubieńców jest kredka z Benefit, natomiast ona mi się skończyła, więc aktualnie sięgam albo po kredkę z Bell. Jest to Precise Brow Pencil. To jest odcień numer 2 z tego co pamiętam. Tak, numer 02. Albo jeszcze ostatnio wróciłam do kredki z Golden Rose. Jest to Long Stay Precise Brow Liner, jeden z moich ulubionych produktów również do brwi. I ja go używam w odcieniu 104. Myślę, że dzisiaj sobie sięgnę po tę kredkę z Bell, natomiast minusem tej kredki jest fakt, że nie ma tego grzebyczka, więc grzebyczek zapożyczę z kredki z Golden Rose. Także przeczeszę sobie najpierw brwi. Ja tej kredki używam tylko na dolną część brwi. Nią wyrysowuję sobie kształt. Jest bardzo napigmentowana, więc trzeba jej naprawdę niewiele. Raz, dwa i można nią wyrysować sobie brwi. Ale tak jak mówię, ja kredek nie używam na całe brwi, tylko na dolną część i tutaj na sam szczyt.
Wyczesuję sobie nadmiar tego produktu. I przechodzę do pisaka z MAC'a. Jest to dokładnie Shape and Shade Brow Tint i mam go w odcieniu Fling. Również używam odcienia Taupe. Jest trochę chłodniejszy i ciemniejszy. Ten Fling jest trochę cieplejszy, czasami może wpadać w zielone tony. Także to już musicie zobaczyć sobie w MACu. Najlepiej, żeby konsultantka, wizażystka Wam podpowiedziała, nałożyła Wam na Wasze brwi, jeśli oczywiście jesteście zainteresowane tym pisakiem. I oczywiście nim sobie tutaj wypełniam najpierw górę i początki brwi, gdzie one są bardziej przerzedzone. Teraz w ogóle zniknęły mi moje włoski, powypadały mi. Oczywiście zaraz będą świeże i nowe. Natomiast teraz jest czas, kiedy te brwi po prostu mi powypadały. Tak się co jakiś czas dzieje. No i tutaj sobie pojedyncze kreski domalowuję. Jeśli mam taką potrzebę, żeby wyrównać kształt w brwiach, gdzieś mi się za wysoko wyjechał albo za nisko, to sięgam sobie na przykład po korektor Start i biorę pędzelek płaski, syntetyczny, bardzo precyzyjny. To jest akurat pędzelek Pro Brow numer 4. Bardzo fajny, bardzo dobry pędzelek. I delikatnie sobie tutaj czyszczę te linie pod brwią, czy też właśnie u góry, w zależności gdzie jest mi to potrzebne. Na przykład jeśli na początku zrobi mi się trochę za ciemno, to również tym pędzelkiem delikatnie sobie to rozjaśniam i przeczyszczam. I z drugiej strony również to samo. Przechodzę teraz do konturowania twarzy i ostatnio często sięgam po bronzer z Lovely. Jest to Milk Chocolate, odcień medium. I wezmę sobie pędzelek z NYXa. Nie jest on oznaczony, a nie jest numerek 39, taki wachlarzyk. Syntetyczny pędzelek, bardzo fajnie się sprawdza do bronzera, do konturowania, również do różu czy rozświetlacza. Bardzo fajny, uniwersalny pędzel. Wciskam sobie właśnie ten bronzer w pędzel, zdejmuję nadmiar na dłoni i nakładam pod kość policzkową. Delikatnie wciskam ten pędzel i odrobinkę ciągnę ku górze, rozcierając, żeby stworzyć taki ładny gradient właśnie tego bronzera. Ten odcień delikatnie opala moją skórę, więc to się akurat fajnie sprawdza teraz latem. Bardzo łatwo się rozprowadza.
Jeśli chodzi o róż, to jest różnie. Czasem go nakładam, czasem nie, czasem zostawiam tylko bronzer, nakładam jeszcze rozświetlacz i tyle. Natomiast pokażę Wam taki pełny faktycznie makijaż i użyję tej różu z Milani. Jest to odcień Luminoso, bardzo go lubię, jest to róż rozświetlający, który ma ciepłe tony. Ja takie właśnie róże lubię. No jest przepiękny, pięknie się rozprowadza, trzeba go naprawdę niewiele. Użyję tego samego pędzla, którego używałam do konturowania, ale też świetnie sprawdza się ten pędzel, którego używałam do pudru, bo jest właśnie taki jajeczkowy. A w sumie użyję tego pędzla właśnie bionicznego z Elite i wklepuję ten róż. I został rozświetlacz. Jeśli chodzi o rozświetlacz, ostatnio moim ulubionym jest z Glam Shopu. Odcień Celebrytka, jak również odcień, już Wam mówię, Diva. Ja sobie te dwa rozświetlacze mieszam. Celebrytka jest jaśniejsza, jest bardziej chłodna, mocno napigmentowana. Diva jest cieplejszy, czyli rozświetlacz. Także ja sobie bardzo często te dwa rozświetlacze mieszam ze sobą, bo ja bardzo lubię, gdy na twarzy mam efekt takiego ciepłego rozświetlacza. Mieszam je ze sobą i używam tutaj pędzelka z Blended. Jest to numer 155. Bardzo fajny, również taki właśnie kształt pędzla dobrze się sprawdza do pudru pod oczy, ale do rozświetlacza również, żeby go tak ładnie właśnie wklepać w twarz równomiernie. I nakładam sobie na szczyty kości policzkowych czy jarzmowych, jak kto chce. Delikatnie również na nos, odrobinkę. Ja też bardzo lubię rozświetlacz w ten sposób wtłaczać w skórę, jeśli jest bardziej iskrzący, intensywniejszy, wtedy on ładniej się stapia ze skórą. Albo na przykład ma troszkę większe drobinki, to ja lubię właśnie tak, wiecie, wmasować w skórę. Delikatnie również na czole. Nie zawsze to robię, ale lubię właśnie tutaj delikatnie sobie to również rozświetlić. Jeśli chcę faktycznie mieć taki mocno świetlisty efekt makijażu, ale jeśli chcę, żeby ten makijaż był mega, mega trwały, mega, wiecie, jak najbardziej matujący mimo wszystko, to czoło sobie zostawiam, nie podkreślam rozświetlaczem, żeby po prostu ten obszar mi się nie świecił, bo on później wyświeca się w ciągu dnia. Odrobinę na łuk kupidyna, a troszkę może jeszcze na nos. To jeszcze dobrze rozetrę wszystko. Pozostały nam tylko usta. Jeśli chodzi o usta, to takimi moimi ostatnio ulubionymi produktami są pomadki z Golden Rose. Oczywiście mam kilka różnych ulubionych marek, pomadek to się zmienia, ale na tę chwilę bardzo lubię pomadkę z Golden Rose odcień 35 na przykład. To jest akurat nowy odcień pomadki.
właśnie z tej serii Long Stay Liquid Matte Lipstick, więc myślę, że sobie dzisiaj tę pomadkę nałożę. A jeśli chcę, żeby ta pomadka była trochę mniej matująca, ale przy tym, żeby miała fajne krycie, żeby była komfortowa na ustach, to wtedy sięgam sobie po pomadki również Golden Rose, to jest seria Soft and Matte Creamy Lip Color. I tu mam dwa odcienie brązów akurat, więc muszę sobie jeszcze też dokupić inne odcienie, ale te bardzo też lubię. To jest 106 i 104. Jeden brąz jest chłodniejszy, bardziej różowy, a drugi cieplejszy, bardziej brązowy. No ale tak jak mówię, dzisiaj sobie sięgnę po tę pomadkę w wersji matowej, odcień 35 dla przypomnienia. I tak się prezentuje mój skończony makijaż dzienny, taki wiecie, z akcentem na usta, bez cieniowania oka. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny, że skorzystacie z kilku trików, porad moich, jak również kroków, jak ja wykonuję ten makijaż twarzy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia już następnym razem. Cześć!